Buongiorno, grazie per questo invito a questo importante e prestigiosissimo convegno internazionale.
Dzień dobry. Dzięki za zaproszenie na tę ważną i prestiżową konferencję międzynarodową.
La Polonia è sempre stata una delle nazioni alla quale ho visto con eh, grande ammirazione, soprattutto per il grande lavoro che da sempre l'Europa dell'Est e in particolare la Polonia hanno fatto sul teatro, che è anche il teatro di figura, di cui oggi parleremo, eh, rispetto alle innovazioni tecnologiche che il Museo Internazionale delle Marionette, che io eh, dirigo ormai da più di quindici anni, ha messo in campo per provare a ragionare con le nuove tecnologie rispetto a un teatro tradizionale, come si dice, un teatro che ha nella immaginazione, nella parola, nell'azione, nella performance la sua connotazione esistenziale, direi.
Polska jest jednym z krajów, które doceniam i cenię niezwykle, w szczególności za wspaniałą pracę wykonywaną w kraju i w regionie w zakresie lalkarstwa i teatru lalkarskiego. Teatr lalkarski jest dzisiejszym tematem głównym w kontekście innowacji technologicznej. Muzeum, w którym pracuję od piętnastu lat obecnie, prowadzi badania nad zastosowaniami nowych technologii w tak zwanych tradycyjnych sztukach lalkarskich, których egzystencjalne konotacje powiązane są ze światem wyobraźni, działania, słów i performansu.
Quindi grazie e, e per questo invito, grazie per questa opportunità, grazie per queste bellissime relazioni che state, che state, che, che state diciamo, facendo e che man mano andiamo ascoltando e vedendo.
Dzięki za zaproszenie oraz za wszystkie interesujące prezentacje, które wysłuchaliśmy i które obejrzeliśmy w trybie online.
E adesso oh, andremo piano piano, ripercorreremo attraverso eh, i diversi video che mh, si susseguiranno dopo questa mia brevissima presentazione, diversi step eh, che il Museo delle Marionette ha avviato nei confronti del, eh, delle innovazioni tecnologiche che troviamo eh, proprio anche come installazioni fisse all'interno di questo luogo immaginifico.
A teraz za pośrednictwem kilku krótkich materiałów wideo pozwolę sobie omówić poszczególne kroki naszego Muzeum Lalkarstwa i naszych doświadczeń w zakresie innowacji technologicznej, która zapoczątkowana została poprzez wystawy stałe prezentowane dziś w naszym muzeum.
Grazie ancora e buona visione.
Wielkie dzięki.
Despite the Opera dei Pupi, that is Sicilian traditional puppet theatre, was declared a UNESCO masterpiece of the Oral and Intangible Heritage of Humanity in two thousand one, the related knowledge about the artisan construction and recovery activities are not yet sufficiently visible and risk to extinct because they're practiced only by a few masters.
Pomimo faktu, że Opera dei Pupi, a więc tradycyjna sztuka lalkarska sycylijska, <clears throat> została wpisana na listę dziedzictwa UNESCO w dwa tysiące pierwszym roku, wiedza <clears throat> o budowie lalek nie jest jeszcze wystarczająco dobrze poznana, ponieważ jest ona praktykowana tylko przez niewielką liczbę budowniczych mistrzów lalkarstwa.
The construction of the puppets, as well as the theatrical performances, are still yet performed by experienced and skilled artisans. They continue to transmit orally the construction techniques and models for the realization of the puppets according to the traditional iconographic codes.
Jest to zadanie powierzane doświadczonym rzemieślnikom, którzy przekazują tradycyjne modele i techniki zgodnie z tradycyjnymi kodami ikonograficznymi.
An ancient profession, that of the puparo, which today tends to disappear.
Antyczna profesja puparo, a więc budowniczego lalkarza, <clears throat> zmierza ku swojemu schyłkowi niestety, a sama lalka sycylijska przechodzi proces dogłębnej renowacji i rekreacji poprzez nowe technologie.
Hence, the risk of extinction of this heritage that is indeed deeply connected to the history and social models of a part of the Sicilian community. It is on these premises that the Antonio Pasqualino International Puppet Museum of Palermo, Italy, has undertaken And implemented a long-lasting safeguarding project that aims at rediscovering, enhance, promote and spread knowledge about the arts and crafts of Sicilian tradition in the perspective of a possible recovery, revitalization and innovation of this cultural artistic sector.
W Palermo istnieje muzeum i zespół badawczy, który podjął się długoterminowego projektu mającego na celu ustanowienie na nowo sztuki lalkarskiej w kontekście sycylijskiej tradycji w perspektywie jej potencjalnej rewitalizacji i innowacji mających miejsce w tym sektorze artystycznym.
Accordingly, during this video lecture, I'm offering an exploration of the mutations the Opera dei Pupi and the Pupo undergo when they encounter the most innovative technologies and the language of contemporary art and video art.
Dostępne jest w naszym muzeum wirtualna prezentacja pokazująca języki, języki tradycyjnego lalkarstwa przy użyciu nowych technologii.
In fact, while the profession of the puparo today tends to disappear, the Sicilian pupo actually is undergoing a process of deep renovation, recreation through technologies.
Jeśli chodzi o samą sztukę lalkarstwa sycylijską, mamy do czynienia z jej aktywnym przedefiniowywaniem.
Its body, exploded, torn and mutilated, is finding a new and different form, a new way of being on the crossroad between tradition and innovation.
Lalki ulegają procesowi dezintegracji kulturowej i wynajdowane są na nowo.
The traditional object and theatrical practice are thus reinvented, reinterpreted, made contemporary through a transformation process.
Tradycyjny obiekt sztuk teatralnych jest reinterpretowany, odtwarzany na nowo i kontemporaryzowany za pomocą sztuki wizualnej i cyfryzacji oraz modeli trzy D i rzeczywistości wirtualnej, które wykorzystywane są w taki sposób, aby nadać tradycyjnym lalkom nowe jakości, tak aby tworzyły one nową jakość.
From the crafted object to digital animation, from three hundred sixty degree shooting and virtual reality to augmented reality, until they acquire artistic dimension and inspire artworks that go beyond the original object. The Antonio Pasqualino International Puppet Museum was founded in nineteen seventy-five by the Association for the Conservation of Folk Traditions.
Międzynarodowe Muzeum Antonio Pasqualino powstało w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku.
The museum became a cradle of performance and heritage responsibility and never ceased to engage in comparative research, museographic and theatrical experimentation, while also promoting the reintroduction of the historical shows, providing support to the Pupari's theater companies and taking care of the filing of applications to the UNESCO.
Zapoczątkowane zostało przez konserwatorów i przedstawicieli społeczności tradycyjnych lalkarzy. Prezentowało one tradycje bogate w zakresie lalkarstwa oraz promowało reintrodukcję tradycji lalkarskich w nowych kontekstach.
The museum houses an extensive collection of more than five thousand works, string, hand and shadow puppets and theatrical props from all over the world.
Dotyczyły one również tych tradycji, które zostały dopisane do Światowej Listy Dziedzictwa Kulturowego UNESCO. Mówimy tutaj też o sztukach bardziej współczesnych, takich jak
The collection of pupi from Palermo, Catania and Naples is undoubtedly the largest and most complete existing today, but it also includes the puppets of the traditions proclaimed by the UNESCO as masterpieces of the oral and intangible heritage of humanity, namely the Sicilian Opera dei Pupi, of course, whose nomination was supported by the Pasqualino Museum, but also the Japanese Bunraku, the Indonesian Wayang Kulit, the Cambodian Sdach Thom, the Gelede from Nigeria, Benin, the Turkish Karagöz, the Korean Namsadang Nori Koktugashi, and the Sri Lankan Rukada Natiya string puppets.
lalki cieniowe czy pacynki. W muzeum mieszczą się również eksponaty znajdujące się na wspomnianej wyżej liście Światowego Dziedzictwa UNESCO, dotyczące nie tylko miejscowej tradycji lalkarskiej Opera dei Pupi, ale także innych regionów światowego dziedzictwa, takich jak japońska sztuka lalkarska czy sztuki mezoamerykańskie, a także tureckie i koreańskie odmiany sztuki lalkarskiej.
The museum's collection is enriched with puppets created by contemporary artists from some innovative shows that were produced by the museum in the nineties um, and involved contemporary writers and musicians such as Italo Calvino, Francesco Pennisi and Luciano Berio, and painters and visual To design scenographies and puppets such as Renato Guttuso, Tadeusz Kantor, and Enrico Bai.
W zbiorach muzeum znajdują się także lalki budowane przez współczesnych budowniczych na potrzeby współczesnych projektów lalkarskich, również na potrzeby sztuk będących adaptacjami powieści Italo Calvino i twórczości innych artystów i artystek, między innymi Tadeusza Kantora.
But now, let's start the exploration of our technological and artistic new lives of the Sicilian pupos.
Przejdźmy do eksploracji naszych zasobów technologicznych w odniesieniu do sycylijskiej sztuki lalkarskiej.
Carinda A R Augmented Reality is a project I conceived and that was realized by the Nemtech Group.
Rzeczywistość rozszerzona
It aims to create a multimedia educational path on the chivalrous epic of the Opera dei Pupi.
wykorzystywana jest tak, aby tworzyć multimedialne modele opera, wykorzystywane w Opera dei Pupi.
Through the use of three D models of puppets, Sicilian Pupi can be animated virtually on a digital device so as to make them move according to the traditional kinetic code of master puppeteers.
Są to trzy trójwymiarowe modele lalek, które transponowane są na cyfrowe urządzenia, wykorzystywane następnie w sposób kinetyczny przez lalkarzy we współczesnych adaptacjach tradycyjnych utworów.
The first pupo involved in this project is Carinda, that is the oldest puppet of the Pasqualino Museum, dating eighteen twenty-eight. It preserves some of the elements of the canonical construction of the armed puppets, such as the burin chiseled helmet, shield, and placard.
Najstarsze lalki pochodzą z trzynastego wieku i są wyposażone w artefakty będące częścią dziedzictwa kulturowego z tamtych okresów, takich jak zbroja płytowa czy hełm.
This style of decoration was typical of the sixteenth century armors and, because of some scenic needs, was replaced by the embossed armors and afterwards by the use of metal applications.
Następnie były one przystosowywane czy balsamowane za pomocą odpowiednich narzędzi i utrwalane tak, aby można było je wykorzystywać w perspektywie długoterminowej.
According to the tradition, the puppet Carinda was the first armed puppet. It was built by Don Liberto, Gaspare Canino's grandfather. The warrior Carinda is Renaud's brave daughter, and after many adventures, prison kidnaps, escapes and rescues, she married the valiant Cladinoro at Charlemagne's court.
Figura wojownika jest jedną z bardziej znanych eksponatów znajdujących się w zbiorach kolekcji.
Well, this ancient pupo was uploaded from material to virtual reality.
Ta tradycyjna lalka została przetransponowana na rzeczywistość rozszerzoną, która wzbogaca sensoryczną percepcję ludzką za pomocą mediów elektronicznych,
Augmented reality is able to enrich the human sensory perception through elect- electronically conveyed information, which otherwise would not be perceptible by our five senses.
tak aby umożliwić nam pełną pięciozmysłową percepcję danej lalki.
To visualize the virtual pupo, you just need to open the application on the device and point its video camera on the round yellow marker located on the cube in front of the real Carinda, the museum.
Aby podziwiać te zbiory, musimy otworzyć urządzenie cyfrowe i skierować kamerę na okrągły żółty marker leżący na planszy.
Once it appears on the screen, the virtual pupo can be animated by touching the cubes that, that surround it.
Kiedy lalka wirtualna pojawi się na naszej, na naszym wyświetlaczu, można ją powiększyć, obracać i aktywizować.
Through this latest generation web-based application, through augmented reality, physical and virtual reality are thus integrated, making the vision of the natural world hybrid.
Rzeczywistość rozszerzona również rzeczywistość, sprawia, że rzeczywistość wirtualna i fizyczna łączą się ze sobą, tworząc swoistą hybrydę i umożliwiającą transcendencję rzeczywistych przedmiotów rękodzielniczych na rzeczywistość wirtualną.
Carinda, transcending into virtual reality, emerges from the display case and is reborn in a new virtual life. The documentary film Pupi at three hundred sixty Degrees was directed by Alessandra Grassi and uh, made in collaboration with the Pasqualino Museum.
Film dokumentalny Pupi at three hundred sixty Degrees reżyserii Sandry Grassi we współpracy z Pasqualino, z Muzeum Pasqualino na Sycylii.
It is an intersectorial work that interweaves the languages of the Opera dei Pupi, the documentary film and virtual reality through the use of experimental technologies.
Pokazuje różnorodność języków lalkarskich za pomocą
In the production stage, the author has created a shooting system at three hundred sixty degrees by using two action cameras, each one with a two hundred twenty degrees visual angle.
eksperymentalnych technologii, takich jak rozszerzona rzeczywistość. I zastosowana została również kamera trzysta sześćdziesiąt stopni pokazująca z każdego kąta sposób prezentacji tradycyjnej sztuki lalkarskiej sycylijskiej razem z elementami, które nie są zazwyczaj dostępne oczom widowni oglądającej spektakl.
Spectators need special glasses to experience virtual reality that the museum offers during the visit. The spectator is no longer in front of the performance while watching the film, as it usually happens when attending an Opera dei Pupi show.
A więc widz nie stoi czy nie siedzi już na wprost sceny, jak miało miejsce w tradycyjnych prezentacjach Opera dei Pupi.
He or she is rather at the center of a spherical virtual space, at a height similar to that of the puppets.
Widz czy widzka siedzi na scenie niejako, towarzysząc lalkarzom i lalkarkom w prezentacji, mogąc aktywnie przyglądać się poszczególnym aspektom i trasom, jakie pokonują lalki wprawiane w ruch przez lalkarzy, a także zmieniającej się scenografii w historii Rolanda Angeliki.
From there, he can look around in every direction, spying in the wings the moves and the stage tricks of the puppeteer and his helpers, while still remaining at the center of the story next to Roland, Renaud, Angelica. For a greater sensorial impact, in collaboration with the director Alessandra Grassi, the master puppeteer has also repositioned some scenic elements, characters and sounds in order to exploit the new language of this new technology as much as possible and take advantage from the new positioning of the spectator.
Wszystko to we współpracy z Alessandrą Grassi, mistrzynią, która, przepraszam, mistrzem, który w, wykorzystuje również tradycyjne środki instrumentalne i scenograficzne, tak aby uzmysłowić widzom i widzkom bogactwo tradycyjnej sztuki lalkarskiej.
The Battle of Roncesvalles by Emanuele Romanelli is a two-dimensional animation of a traditional advertising poster used in the Opera dei Pupi of Palermo.
Mamy też dwuwymiarową animację tradycyjnych przedstawień Opera dei Pupi w Palermo, opartą na plakatach lalkarskich, które wyświetlane są na afiszach teatralnych jako reklamy spektakli.
The Opera dei Pupi posters, the so-called cartelli, were displayed outside the theaters for advertising purposes. In Palermo and Western Sicily, they were tempera painted on cloth and were divided into frames called scacchi.
W Palermo, Palermo były to obrazy malowane temperą, a także fragmenty ilustrowane na płótnie, będące klatkami ilustrującymi poszczególne epizody danego tekstu, danego spektaklu.
Each scacco, each um, frame represents an episode of the history of the French Paladins. This particular poster that is conserved at the Antonio Pasqualino International Puppet Museum focuses on one of the most emblematic narrative segments of chivalrous epic, the epic Battle of Roncesvalles, where most of the French paladins tragically perished following the betrayal of the Magonzas.
Ten akurat pokazuje jeden z najciekawszych fragmentów eposu rycerskiego, bitwę średniowieczną, w której
Using the language of modern technology, the static characters depicted in the different squares of the poster come to life, no longer in the context of a puppet show, but thanks to digital animation.
widzimy, w jaki sposób przedstawiono bohaterów tej opowieści wykorzystywanych nie tylko w tradycyjnym kontekście, ale wyjętych i niejako wyjmowanych z tego kontekstu, tak aby transponować ich na rzeczywistość wirtualną i umożliwia to animację tradycyjnych plakatów tak, aby były one ruchome, a jednocześnie przypominały nadal
A long and meticulous editing process has allowed to add movement to the image of each single square and animate the characters that present articulatory skills and figurative features that closely recall Sicilian pupi. The project originates from the desire to give back to the Opera dei Pupi what the digital development took away in the mid twentieth century.
tradycyjne lalki w ich naturalnym kontekście.
If the advent Of the most modern means of communication and technology transformed the models and tastes of the traditional audience, making it lose interest in its traditional theatrical practice, the present work intends to help attract and expand the users of this traditional form of theater, the Opera dei Pupi.
W przypadku masowych mediów komunikacyjnych i technologii umożliwiającym nam przesyłanie obrazu, tworzenie audiowizualnych prezentacji, wprowadzania ich do praktyki teatralnej, umożliwiło to zaciekawienie większej widowni i spopularyzowanie tego tradycyjnego, cieszącego się mniejszą popularnością historycznie w ostatnich dekadach gatunku sztuki.
Into Minds, Into Puppets is a video artwork made by Kevin Atherton that the Antonio Pasqualino International Puppet Museum of Palermo co-produced in twenty eighteen.
Interminds, Interpuppets to prezentacja wizualna pokazywana w Muzeum Antonio Pasqualino w Palermo i wyprodukowana we współpracy z muzeum.
The work is a transposition with Pupi of the video artwork entitled Into Minds that was created by the Irish artist Kevin Atherton when he was twenty-seven and premiered at the Serpentine Gallery in London in nineteen seventy-eight.
Pokazuje ona pracę lalkarzy i widzimy na dwóch ekranach artystę lalkarza w dwóch etapach jego życia, który z lewej strony pokazuje dokument archiwalny z lat siedemdziesiątych, kiedy pracował w Londynie.
Into Minds is part of a pioneering project in the use of video art and has been the subject of lots of iterations and re-engagements by the artist.
Po prawej stronie widzimy, kiedy niejako rekreuje to otoczenie i wypowiada się o, wypowiada się na tematy związane ze swoją praktyką artystyczną.
Its latest iteration dates back to twenty fourteen in the context of Primal Architecture exhibition held at the Irish Museum of Modern Art.
Prezentacja ta była prezentowana podczas
It offers a duality of perspective of time and space, in that it features the twenty-seven-year-old artist and the sixty-year-old artist, involving them in a virtual conversation.
kilku wystaw. Pokazuje ona artystę w wieku lat dwudziestu kilku i sześćdziesięciu,
This virtual conversation is possible thanks to the projection of the original video dating eighteen seventy-eight and the one created in twenty fourteen.
ucharakteryzowaną na rozmowę ponadczasową przeszłej i teraźniejszej jaźni artysty z lat siedemdziesiątych i z roku dwa tysiące czternastego.
Well, in twenty eighteen, thanks to the collaboration with the Antonio Pasqualino International Puppet Museum, the original work was recreated actively involving the museum's puppeteer.
W dwa tysiące osiemnastym oryginalna prezentacja została odtworzona niejako przez samego artystę przy użyciu lalek,
This new video installation includes Into Minds in its last uh, iteration, that of twenty fourteen, and Into Puppets that was created in twenty eighteen.
pokazując, w jaki sposób można było połączyć tradycyjną, wcześniejszą formę lalki z lat siedemdziesiątych ze współczesną, zbudowaną na potrzeby rekonstrukcji lalką z poprzedniej dekady.
In this last transposition, the twenty-seven-year-old artist and the sixty-year-old artist are performed by two puppies who, as in the original work, dialogue through two videos in frontal projection. The Palace of Raw Dreams is a video installation created by the contemporary English artist Judith Cohen.
Tu widzimy z kolei instalację wideo stworzoną przez współczesną artystkę Judith Cohen.
It is one of the two installations of the broader artwork The Stuff of Raw Dreams, and was displayed for the first time at the Canary Wharf in London in twenty twelve.
Pokazuje ona w, w ujęciu trzysta sześćdziesiąt stopni
The idea comes from two visits of the Antonio Pasqualino International Puppet Museum that the artist made in two thousand three and several years later in, twelve, in twenty twelve on the occasion of the creation of the film The Palace of Raw Dreams.
sztukę przedstawioną w Canary Wharf w Londynie oryginalnie w dwa tysiące trzecim roku, a kilka rok, lat później, w roku dwa tysiące dwunastym, przy okazji
The work tells an opera dei pupi show through visual fragments from varying perspectives.
reprodukcji Palace of Raw Dreams widzimy z różnych perspektyw absurdal-, scenę obserwowaną z kilku różnych kątów.
The scene is observed from the perspective of Both the stage and the audience. The narrative form is a gestural, visual, and some compendium of great impact, but the element that Judith Cowan emphasizes is the performance that is observed by different cameras used simultaneously and sometimes positioned on the puppet's body.
Forma narracyjna poprawiona jest tak, aby umożliwiać obserwację sceny z kilku różnych kątów i obserwację jednocześnie z kilku różnych kamer sztuki performatywnej z użyciem lalek.
Moving the gaze from the center, the images take on a new configuration that develops from the observed object to a sense of mystery, from the impossibility of the narrative in its ritual continuity to the subversion of roles.
Widzimy nową konfigurację z udziałem obiektów, które uzmysławiają nam, w jaki sposób powstaje sztuka lalkarska i prezentowana jest na scenie oraz w subwersywny sposób ukazuje z odwróceniem ról proces prezentacji.
Thus, the sequence loses any rigor related to structure and image and repeats itself endlessly, moving fast from testimony to invention, ready to rewrite a new mode of fruition.
Widzimy tutaj sposób, w jaki przepisywana jest niejako istniejąca już sztuka w sposób nowy.
Poi niente, non mi capisco.
Jeśli brak pytań, to podziękujemy raz jeszcze naszym prelegentom.
Grazie di tutto.
Thank you.
Thank you. Vi aspettiamo a Palermo.
So we will be waiting for you for your visit to Palermo.
Oczekujemy Państwa tu w Palermo. Zapraszamy do nas.
Ok, ciao.
Wielkie dzięki. Do zobaczenia.
Aiuto.
Bye.
Bye.